Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie. Podsumowanie, recap rundy numer 7 turnieju w Hiszpanii El Llobregat. I w tej rundzie zmierzyłem się z arcymistrzem trzecim w tym turnieju, Julienem Luisem Arzamendi Martinezem. Długie nazwisko, nie wiem, czy dobrze przeczytałem, ale powiedzcie tak czy nie w komentarzu. Arcymistrz 2525, gość, który ma turniej średni, ponieważ traci na rankingu. I naprawdę dzisiaj byłem nastawiony bardzo mocno, liczyłem, że tej partii przełamię. No i postawiłem na bardzo, ale to bardzo agresywne ustawienie. Nastąpiło koń F3, przeciwnik głównie grał posunięcie E4 w swojej bazie. I to się trochę zdziwiłem, bo koń F3 totalnie się nie spodziewałem, bardziej D4 może w tych pozycjach, ale jednak koń F3 nie do końca. I także stwierdziłem sobie, dobra, dzisiaj muszę wygrywać, ponieważ no jednak ten performance mi trochę ucieka. Też wypadałoby w końcu przełamać przeciwnika wyżej notowanego, także wykonałem posunięcie G6, żeby tu prowokować ewentualne pirce albo też właśnie królewsko-indyjską. I to nastąpiło. Poszło D4, koń F6, C4, goniec G7 i koń C3, roszada E4, D6, czyli bardzo czysta, główna postać właśnie obrony królewsko-indyjskiej. Debiut bardzo obosieczny, ponieważ można powiedzieć, że jeśli biały zagra perfekcyjnie, no to jednak dostanie przewagę i to dosyć sporą, ale z drugiej strony właśnie często obrona królewsko-indyjska opiera się na aspekcie praktycznym, przez co, że ludzie nie są w stanie wyczuć wszystkich możliwych komplikacji na szachownicy. I właśnie maszynka mówi zawsze, że to jest dosyć ciężka sytuacja, ale powiem wam szczerze, praktycznie przeciwnika można bardzo łatwo wpędzić właśnie w kłopoty. Nastąpiło koń D7, poszło roszadka, no i w tej pozycji, dlaczego w ogóle wybrałem posunięcie koń D7? Ponieważ nie wiedziałem, co przeciwnik gra w tej pozycji na posunięcie E5 natychmiastowo. To znaczy tutaj trochę się bałem tego, że przeciwnik może szybko wybić, D bije E, D bije E, no i szybko może nastąpić jakaś ewentualny jakiś remis, ewentualne uproszczenie sytuacji, gdzie przeciwnik gra po prostu sobie za darmo, bez większego ryzyka. Także poszedłem sobie koń D7, żeby z tych właśnie ustawień zejść, no i nastąpiło posunięcie roszada. Poszło E5, poszło posunięcie wieża 1, czyli zgodnie z teorią, C6, goniec F1 i posunięcie dama E7. To jest coś, co jeszcze kiedyś dawno temu przygotowywałem. Silnik mówi, że to jest delikatnie mniej dokładna, aczkolwiek idea jest bardzo klarowna i prosta. Chcemy jak najszybciej zrobić presję na punkt E4 i ewentualnie przeciwnika sprowokować do wykonania posunięcia D5 i zamknięcia pozycji. Nastąpiło posunięcie H3, ja oczywiście wieża E8, no i nastąpiło posunięcie D5. Powiem wam tak, byłem w tym momencie mega zadowolony, dlatego że otrzymałem swój plan gry, który chciałem uzyskiwać. Może silnik mówi, że pozycja jest delikatnie gorsza i rzeczywiście jest przy perfekcyjnej grze, ale wiadomo, tu siedzi człowiek, tu nie siedzi maszyna po drugiej stronie szachownicy i wiedziałem, że tutaj mogę przeciwnika gdzieś oszukać. No i oczywiście wykonałem posunięcie C5, żeby przeciwnika zablokować i teraz zgodnie z takim typowym planem gry w obronie królewsko-indyjskiej, tutaj pakuje się bardzo często właśnie atak na skrzydle królewskim, czyli posunięcie typu F5, F4, G5, G4. To jest taki typowy plan gry, który no każdy kidziarz, każdy tutaj zawodnik, który gra obronę królewsko-indyjską, czyli King's Indian Defense, po prostu zna, pakuje i przeciwnika naciska. Powiem wam tak, no ja byłem mega zadowolony, bo tak, przeciwnik raz przepalał ogromne ilości czasu. Tutaj już miałem około pół godziny przewagi w partii, pamiętam, i przeciwnik schodził poniżej naprawdę już pół godziny albo nawet 25 minut z tego co kojarzę. Także doczekiwałem swojej szansy w tej partii właśnie na bazie tego elementu ataku na skrzydle królewskim oraz oczywiście na tym, że przeciwnik ma po prostu mało czasu. Nastąpiło posunięcie wieża B1, czyli przeciwnik klasycznie, on będzie mnie kontrolował na skrzydle hetmańskim, ja naciskam na skrzydle królewskim. Nastąpiło król H8, czyli patrzcie, plan jest prosty. Król G8, koń G8 i później F5 albo koń G8, goniec H6, żeby, zauważcie, wymienić te gońce. Też często właśnie w tej obronie królewsko-indyjskiej największym naszym problemem w tej pozycji jest goniec czarnopolowy. Dlaczego? Otóż dlatego, że często pionki w centrum są ustawione po polach czarnych i nasz goniec zbytnio nie ma gry, także gdyby nam się udało wymienić to gońca, powiedzmy gońca z G7 za gońca na C1, wtedy jest absolutnie świetnie, ponieważ przeciwnik no nie za bardzo jest w stanie nas skontrować na bazie właśnie tej większej przestrzeni. No dobrze, nastąpiło posunięcie goniec na G5, poszła H6, goniec na E3 i posunięcie konia na H7. O co chodzi? Tutaj już widzimy, że silnik pokazuje praktycznie +1, ale muszę wam powiedzieć, że pozycja jest bardzo trudna do gry z uwagi właśnie na element praktyczny, ponieważ ja mam prosty atak, czyli za chwilę F5, F4, a przeciwnik musi grać praktycznie perfekcyjnie. No i w tej pozycji nastąpiło posunięcie B4. Ja spodziewałem się posunięcia hetman na D2, żeby tutaj przeciwnika, żeby tu zaatakować oczywiście pionka na H6. No i powiem wam tak, liczyłem dwa posunięcia, albo ruch H5, żeby tu ustabilizować i za chwilę tak czy siak pchnąć posunięcie F5, albo wieża G8, w ogóle ciekawy ruch strasznie. Chodzi o to, że przeciwnik bić nie może na polu H6, pomimo tego, że wydaje się, że jest wolny darmowy pionek, ale po posunięciu goniec H6, dama na H6 jest posunięcie G5. I zauważcie, że w tej pozycji hetman nie ma jak po prostu wyjść i uwolnić się właśnie z tego pola H6. Ja za chwilę pójdę posunięciem powiedzmy koń na F6 i dopakuję wieżę na G6, oczywiście z decydującym łapaniem hetmana na szachownicy. Także gdyby nastąpiło powiedzmy koń na H2, żeby zrobić furteczkę, tutaj oczywiście hetmanowi wtedy pakujemy koń na F6 i nie ma obrony przed posunięciem typu wieża G6 z ideą oczywiście wygrania hetmana. To jest taki typowy motyw właśnie w Kidzie, czyli w tym King's Indian Defense, czyli obronie królewsko-indyjskiej, że często tego pionka możemy oddać i właśnie tak przeciwnika kontrolować na bazie tego typu motywu. Ale w partii nastąpiło B4, czyli przeciwnik policzył. No i powiem wam tak, tu siedziałem bardzo, bardzo długo, bo nie wiedziałem, czy pójść posunięcie B6, czy może C bije B i tu sytuację ustabilizować. Tutaj ogólnie silnik jest pół na pół, mówi, że i CB i posunięcie B6 jest spoko, ale powiem wam szczerze, że mi się bardzo podobało C bije B z uwagi na to, że w tej pozycji po prostu mamy teraz taką trwałą presję na punkt C4. Zawsze te pionki są trochę rozwalone. No i rzeczywiście Nastąpiło wieża B4 też, jakby się nie pokazuje, że to jest błędne, ale można powiedzieć, że to są ruchy bardzo, ale to bardzo równe sobie. Widzicie, różnicy w ogóle w ocenie nie ma, a tak naprawdę no tutaj jest wszystko w porządku. Ja zagrałem posunięcie B6, żeby teraz przeciwnika zafiksować na punkcie C5, żeby ten pion do końca partii się nie ruszył. No i rzeczywiście, żeby tu atak zatrzymać na skrzydle hetmańskim, a później swój atak właśnie na królewskim przez posunięcie F5 właśnie odpalić. No i nastąpiło w partii A4, przeciwnik się nie zatrzymuje, ja wykonałem F5, no i powiem wam teraz tak. Przeciwnik miał około 8 minut na zegarku do moich 50 i tu byłem mega zadowolony, bo tak, przeciwnik wpadał w niedoczas, już taki dosyć srogi, a ja zaczynam swoją pozycję otwierać. No i dokładnie się wydarzyło to, co chciałem, żeby się wydarzyło. Nastąpiło EBF, GBF, no i patrzcie, z każdym posunięciem ta przeciwnika przewaga maleje, tak? Pomimo tego, że wykonuje optymalne ruchy, to jednak tutaj maszynka powoli rozumie, że ta moja inicjatywa nie jest wcale taka zła. No i w tej pozycji po posunięciu GBF5 nastąpiło A5. No i tutaj znowu pytanie, tak? Czy bijemy B bije A5 w tej pozycji, czy może posunięcie dama D8 i bronimy, trzymamy gardę na punkcie B6. Ja stwierdziłem, że wezmę pionka na B5, na A5, sorki bardzo. No i tutaj liczyłem, że później przeciwnik musi stracić tam tempo 2, żeby tego pionka odbić, ewentualnie ja jeszcze tego pionka A5 utrzymam. No i nastąpiło posunięcie wieża na A4. Bardzo naturalny ruch, który spodziewałem się, że pójdzie w partii i teraz znalazłem w ogóle najsilniejsze posunięcie dama na D8. Bardzo trudny ruch, żeby w tej pozycji wesprzeć pionka na oczywiście A5, a przy okazji schodzimy z linii E i nam się otwiera teraz możliwość wykonania posunięcia F4. Jakby wokół tego ja zagrałem. No i w partii przeciwnik po chwilę takiej chwili zastanowienia się wykonał posunięcie konia na E5 i to był właśnie moment, kiedy mogłem tą partię przechwycić i mogłem dostać przewagę, dosyć trwałą przewagę i przeciwnika naciskać, tak? Mając na uwadze to, że miałem teraz jakieś 45 minut na zegarku, plus przeciwnik miał tylko tam na zegarku powiedzmy 7 minut, to był idealny dla mnie scenariusz, żeby tą partię wygrać. No ale niestety wykonałem jedno posunięcie niedokładne, nie policzyłem do końca wariantu w tej pozycji i pokarało mnie. Niestety tutaj zagrałem posunięcie koń na B6 i cała moja przewaga po prostu została wypuszczona, moja szansa została przepuszczona i tu w tej pozycji nic nie ma. Jaki ruch w tej pozycji dawał przewagę czarnemu? Otóż było to posunięcie koń na C5. Konia C5 i teraz przeciwnik albo oczywiście musi odejść wieżą, na przykład na pole A1 albo na pole A3, powiedzmy na pole A3, to wtedy ja wypycham skoczka przez posunięcie A6, no i on się musi grzecznie wrócić. No i zauważcie, że zyskałem bardzo dużo czasu, już nie ma żadnych różnic w pozycji, a dalej stoję z pionem więcej. No i tu prawdopodobnie za chwilę wiecie, posunięcie goniec D7, może posunięcie F4, może posunięcie może F4 w tej pozycji, może posunięcie E4, no i w tej sytuacji bardzo przyjemna pozycja para gońców, wiecie, darmowy atak dosłownie, bo za chwilę może dama H4, może wieża G8, no ta pozycja na 7 minutach do bronienia jest po prostu niemożliwa, tak naprawdę, przy moich 50.
I żałuję, bo w ogóle ruchu koń C5 nie wziąłem pod uwagę jako tako mocno, bo sobie policzyłem, że im pionki rozbije, pionka A5 weźmie, ale jednak chodziło o tą parę gońców, ponieważ gdyby nastąpiło na przykład, zauważcie, goniec bije C5, co liczyłem podczas partii. Goniec C5 DC i posunięcie D6 sobie policzyłem, nie? Czyli tutaj przeciwnik grozi ewentualnym posunięciem koń C7. No i patrzcie, co się pięknego w tej pozycji dzieje. Po posunięciu E4, czyli teraz ja w końcu te swoje skrzydła rozkładam, no i tutaj te moje pionki idą do przodu. Ten atak właśnie na skrzydle królewskim wchodzi do gry. Ja tutaj właśnie nie doliczyłem tego motywu, jakim jest posunięcie koń C7 i myślałem, że to jest rzeczywiście mega, mega źle dla mnie, ponieważ no nie mogę zbić na F3 z uwagi na to, że będzie wisiała wieża na E8 albo na polu A8, nie, w tej pozycji, ale jest genialne posunięcie wieża G8. I teraz w tej sytuacji po koń bije A8, ja w ogóle ignoruję tego skoczka, biję na F3, przeciwnik bić za bardzo nie może damu na F3, bo wchodzi posunięcie koń na G5, po ewentualnym posunięciu koń C7, gdyby się wrócił skoczkiem, ja pakuję posunięcie F bije G2. Zauważcie, F bije G2, goniec bije na G2 i goniec D4. To jest dosłownie samograj. I tutaj bym przeciwnika, podejrzewam, rozjechał w pół, bo moja pozycja sama się gra, mianowicie ten atak po linii G na skrzydle królewskim jest po prostu nie do zatrzymania, tak? Goniec jest absolutnie cudowny i teraz w tej pozycji tak, grożę posunięciem gońcem na B7, grożę posunięciem dama H4 i grożę posunięciem koń na G5. Także tutaj jest kilka możliwości i każda jest absolutnie świetna. No ale tego nie zrobiłem, także tutaj no szansa trochę uciekła, no była na pewno, tutaj pewne ryzyko wziąłem na siebie w tej partii, ale muszę przyznać, że niestety, ale w tym kluczowym momencie nie doliczyłem. No to jest taki bardzo fajny błąd, który też możecie się czegoś nauczyć, mianowicie macie taki moment, wiecie, krytyczny, macie czas na zegarku, to po prostu zużyjcie te 10-15 minut, policzcie te warianty dokładnie, sprawdźcie dwa razy, trzy razy, czy wszystko się zgadza, no bo ja widzicie, zbyt szybko policzyłem, nie doliczyłem wariantu, że jest posunięcie wieża G8 i po prostu w tej pozycji bym mógł partię wygrywać i mieć fajną przewagę, także w partii nastąpiło posunięcie koń na B6, no i to już był mój koniec niestety, ponieważ nastąpiło bardzo fajne posunięcie wieża A5, konkretne przede wszystkim. No i teraz tak, ja zagrałem posunięcie F4, licząc na dwie lekkie zawieże, ale w tej pozycji też liczyłem posunięcie koń C4. Niestety to nic nie dawało, ponieważ po goniec bije C4 jest posunięcie dama bije A5, no ale po koń bije D6 moja pozycja się po prostu rozbija, tak? Wisi wieża, wisi pion na F5, za chwilę grozi posunięcie koń H4, koń na G6, no niestety mój król jest troszkę zbyt mocno wyeksponowany w tej pozycji i przeciwnik ma zbyt prostą gierkę, plus jeszcze oczywiście wolny pion na linii D, także tutaj już się rozsypuje. W partii nastąpiło jeszcze posunięcie F4, żeby trochę sytuację jeszcze podkręcić, no ale w tym momencie poszło posunięcie goniec F4, EF, wieża E8, hetman E8, koń C7, no i tu liczyłem, że będę miał dwie lekkie zawieże, tak? I tą pozycję będę mógł utrzymać, no troszkę się przeliczyłem, ponieważ w tej sytuacji wykonałem znowu za szybkie posunięcie, niedokładne posunięcie, myślałem, że tutaj już bardzo fajnie będę w stanie tą pozycję grać później przez odejście damki, a następnie posunięcie koń na G5.
No ale mówię, no to są te braki, to już trochę się podpaliłem w tej pozycji, wykonałem ruch dama F7. Dama D7 było delikatnie lepsze po to, żeby hetmana nie wpuścić na pole A4 i to było kluczowe, ale nawet po tym, później sobie analizowałem z przeciwnikiem, doszliśmy do wniosku, że w tej pozycji po prostu dama C1 byłoby bardzo nieprzyjemne. Dama C1 z ideą wzięcia pionka, a później może pójść posunięcie na przykład goniec D3, koń H4 albo koń D4. Jest naprawdę dużą presją na mnie w tej pozycji, także to już jest pozycja raczej nie do uratowania, duża przewaga dla białego, no i tutaj się muszę tłumaczyć, ale w partii w ogóle poszło jeszcze gorzej, bo no trochę mi wstyd za to posunięcie, które wykonałem, ponieważ dama F7 nastąpiło. Zobaczyłem, że jest dama A4, no i teraz już jest ciężko. Liczyłem takie posunięcie koń na B6, nie? Żeby pójść, policzyłem sobie wieża A7 i tu stwierdziłem, że jest całkiem spoko, bo jest koń A4, wieża F7 i jest, liczyłem sobie koń na G5 w tej pozycji i po wieża F4 skoczek bije F3, wieża bije F3 i koń na C5, czyli mam dwie lekkie zawieże, ale on ma jeszcze trzy pionki. Są zablokowane, ale no jednak muszę się trochę tutaj potłumaczyć i to nie byłoby takie proste. I w tej pozycji ja wykonałem totalnie, no można powiedzieć, beznadziejny ruch, ponieważ nastąpiło dama D7 i nie wziąłem pod uwagę tego, że przeciwnik może zbić po prostu na D7 i na końcu ma posunięcie wieża B7, czyli to, co poszło w partii. Policzyłem sobie to, policzyłem to, policzyłem koń na B6, no ale nie policzyłem posunięcia wieża na B7, także no szkoda, była szansa w tej partii, w tym momencie już wiem, że mi uciekła norma na IEMA i na GMA, także no będzie trzeba walczyć w innym turnieju. Mimo to, co ciekawe, w tym turnieju przegrałem aktualnie, mam nadzieję, że już to się nie wydarzy w tym turnieju oczywiście, przegrałem tylko z arcymistrzami, z trzema arcymistrzami, także nie ma siary, ale no były szanse w tej partii, we wcześniejszej partii właśnie z innym GM-em i troszkę to ucieka. No i w tej sytuacji już się poddałem, tak, mając widmo tego, że leci mi jedna z figur albo na D7, albo na B6, po prostu się w tej pozycji poddałem, także tu bez większych szans, no szkoda, tak, był ten jeden fajny moment, kiedy rzeczywiście mogłem sytuację podkręcić, było to posunięcie, jeszcze raz to zobaczmy, było to posunięcie po prostu koń na C5, tak, koń na C5 podejrzewam, żebym tą partię mógł śmiało grać na zwycięstwo. Z tego, co sobie analizowałem na swoim prywatnym silniku, tutaj już przeciwnik stracił całą swoją przewagę, całą swoją presję, a ja zyskiwałem w ogóle inicjatywę, także w tej sytuacji po koń na C5 podejrzewam, że już bym tutaj przeciwnika dosyć skutecznie, szybko, miło, fajnie i przyjemnie dociskał bez problemu. Na przykład potem dama D2 nawet by nastąpiło, to jest znowu to E4, tak? Bardzo silna groźba i w tej pozycji przeciwnik ma realne problemy, żeby cokolwiek ugrać. Na przykład posunięcie dama A5, goniec D7 też może być bardzo fajne i tak, łapię koordynację, mamy świetny rozwój, mamy cudownego gońca na punkcie G7, który kontroluje całą przekątną, tak, i może potencjalnie jeszcze wejść na pole D4, tak, no to, żeby tu przeciwnika naciskać, także to było po prostu coś pięknego, no ale nie wyszło, zagrałem koń na B6, no i cóż, jutro walczymy. Wiem, jakie jest kojarzenie, gram z zawodnikiem, Z Budapesztu, z Węgier, <laughs> z Węgrem, 2330 elo, 18 latek, także będzie z kim powalczyć. Na tym turnieju zarabia 20 już ponad punktów, także na pewno nie jest to byle kto, no ale podejrzewam do przejścia zawodnik bez problemu. Minus jest tylko taki, że dostałem jeszcze jutro dubla czarnymi, także dzisiaj miałem czarne, jutro znowu mam czarne, także no jest jak jest, walczymy dalej, no ale już norma uciekła. No i cóż, dzięki za dzisiaj, drodzy widzowie, drogi widzu, jeżeli byłeś ze mną do końca. Jeżeli Ci się podobał filmik, oczywiście zachęcam do subowania kanału. No i co, słyszymy się jutro również o godzinie 18 z kolejną analizką, mam nadzieję zwycięską w dniu jutrzejszym. Trzymajcie się gorąco, elo.